Dzień dobry, nazywam się Adam Bauman i nagrywam dla Państwa książkę Piotra Kępińskiego Neapol słodki jak sól, wydawnictwa Czarne. Jeżeli ktoś z Państwa jedzie do Neapolu i nic nie wie o tym mieście, to niech nie jedzie. A jeżeli już ma kupione bilety, to polecam serdecznie zapoznać się z tą pozycją, ponieważ znajdzie tam mnóstwo ciekawostek, które warto poznać, zobaczyć, wysłuchać i obejrzeć. Nieopodal Vico Cinque Santi 68 odkopano antyczny teatr, na którego deskach śpiewał sam Neron. O jego istnieniu wiedziano od dawna, lecz przez wiele lat nie rozpoczynano prac archeologicznych. Wszystko z powodu upartej właścicielki mieszkania przy Spacca Napoli, która w piwnicy znajdującej się pod jej lokum, gdzie teatr kiedyś się mieścił, trzymała ziemniaki i za nic nie chciała wpuścić tam naukowców przekonujących ją latami, żeby dała się namówić, a zostanie unieśmiertelniona. W końcu wpuściła. A archeolodzy po wstępnych oględzinach bardzo szybko orzekli, że to jedno z najważniejszych znalezisk z czasów rzymskich. Żeby pokazać turystom resztki teatru, przewodnicy muszą kilkanaście albo kilkadziesiąt razy dziennie przechodzić przez jej mieszkanie, przesuwać jej łóżko, otwierać specjalną klapę prowadzącą do piwnicy, dlatego że kobieta piwnicę oddała do dyspozycji miasta, ale cały dom pozostał w jej władaniu.